Cześć grzybofile, witam Was serdecznie 16 czerwca z Gór Kaczawskich. Trochę nietypowo, jak być może widzicie, bo nie z lasu, a z wioski, w której bowiem wraz z Marianną z kanału Pieprznik, która też tu jest oczywiście, <laughs> można powiedzieć, że dokonaliśmy pewnego odkrycia, ponieważ Marianna wczoraj, gdy przejeżdżaliśmy przez tę właśnie wieś, wypatrzyła coś.
Dzień doberek.
Nie zatrzymaliśmy się wówczas, jednak ja dzisiaj, jadąc po Mariannę, uznałem, że sprawdzę, co to jest i najprawdopodobniej mamy tutaj naprawdę niesamowitą grzybową ciekawostkę. Jeżeli się to wszystko potwierdzi, ale na 99% jestem co do tego pewien, to tutaj w osobnym linku Wam się zasugeruje tenże właśnie film z tym ekstremalnie rzadkim gatunkiem w skali Polski, który tutaj być może, <laughs> można powiedzieć, znaleźliśmy.
Tak, jesteśmy bardzo podekscytowani. Naprawdę wspaniałe znalezisko. W mało pięknym miejscu, ale najczęściej tak właśnie się dzieje z tymi pięknymi grzybami.
A nawet tak.
One nie są w jakichś spektakularnych puszczach, w ukrytych miejscach, ale w jakichś takich miejscach, do których normalnie by się nawet nie zajrzało.
Zresztą wam powiem, najprawdopodobniej jest to borowik szatański.
No już nie mogłeś wytrzymać. <laughs>
<laughs> Nie mogłem wytrzymać. Ale no raczej jest to pewne, jeżeli nie, no to tu nic się wam nie zasugeruje, nic się wam nie wyświetli dodatkowego, tylko uznamy, że to jest coś innego. Może w komentarzach podyskutujemy sobie, co to takiego. Tak czy inaczej, na pewno potem ruszymy sobie dziś w konkretny inny las, z którego notowane są, tak jak na wczorajszym filmie już zapowiadałem, przeróżne rzadkie borowiki, borowikowate, szeroko rozumiane, krwistoborowiki i nie tylko. Tak więc myślę, że warto, bo już widzimy, że ewidentnie to jest moment, w którym warto takich grzybów szukać, bo teoretycznie one rosną później, bardziej w sierpniu. Tutaj mamy połowę czerwca, rozpoczynającą się drugą dziś, ale chyba warto, więc to może być ekscytujący dzień.
Tak jest, ale pojawiają się też już właśnie doniesienia o różnych rzadkich gatunkach borowików. Na przykład widziałam doniesienia o masłoborowikach królewskich. Także jest szansa na to, że jest pierwszy rzut właśnie taki wczesnoletni tych rzadkich, ciepłolubnych gatunków borowików. Także trzymajcie kciuki.
A tu na szybko tylko pokażę Wam, że ten owocnik wygląda tak w wersji dekonstrukcyjnej. Po więcej zapraszam do osobnego filmu. Wybaczcie może ten nieco sztuczny podział na dwa filmy, ale takie wyodrębnienie krwistoborowika szatańskiego zdecydowanie wydaje mi się sensowne. Taki gatunek na to zdecydowanie zasługuje. Jest on bowiem, można by tak powiedzieć, świętym Graalem polskiej mykologii. Tak więc jeżeli gdzieś się pojawia, zwłaszcza w miejscu, z którego wcześniej nie był notowany, mimo że z szeroko rozumianego obszaru już był z Gór Kaczawskich jak najbardziej, to warto, aby osoby tym faktem zainteresowane mogły łatwo się z tym tematem zapoznać, nie musząc brnąć przez około zapewne półgodzinne nagranie, jak to standardowo wygląda w moim przypadku ostatnimi czasy, gdy na takie poszukiwania z Marianną się wybieram.
Tymczasem jesteśmy już w tym konkretnym lesie, który nam się na dziś wymarzył i który ma tym większy sens, poszukiwania w nim mają tym większy sens po tym szatańskim sukcesie dzisiejszym, bo tu właśnie on był swego czasu znaleziony w tym szeroko pojętym masywie leśnym. No i także różne inne grzybowe rzadkości stąd są właśnie znane. Być może na którąś z nich już dziś natrafimy, skoro krwistoborowik szatański postanowił w tym roku wydać owocniki tak wcześnie, już w połowie czerwca, nawet w pierwszej jego połowie, bo przecież nie były to owocniki, które pojawiły się dziś. Sam las, co prawda, nie wygląda może jakoś bardzo atrakcyjnie, ale wiedząc, jak jest grzybowy, jak obfitujący w gatunki naprawdę bardzo rzadkie w skali całego naszego kraju, wiemy, że jednak warto trochę czasu i cierpliwości poświęcić na jego eksplorowanie. Tak, naprawdę trudny, gęsty, stromogórski, górzysty las sobie wybraliśmy, ale może będzie warto. O taki właśnie las nam chodziło jak ten. Jednolicie bukowy, w miarę widny. Kto wie, co nas tu dziś czeka. Może coś ciekawego. Oby. <laughs> Któryś z gatunków rzadkich.
Nawet mokro tu jest, nie?
Tak, miejscami całkiem, całkiem
Więcej niż mokre.
stromo.
Litości.
No, w końcu, po tych wszystkich trudach wspinaczki dochodzimy najwyraźniej do faktycznie obiecującego i dobrze rokującego sektora lasu. No tak, ten jest widny, przejrzysty. Tak dokładnie to sobie wyobrażałem, jeżeli chodzi o tutejsze stanowisko krwistoborowika szatańskiego choćby. Widny las bukowy, mało roślinności. Super sprawa. Szukamy. Tylko trochę ochłoniemy po tej mozolnej wspinaczce.
Widność lasu sprzyja przeczesywaniu terenu z odpowiedniego oddalenia. Liczymy, że dostrzeglibyśmy tutaj niemalże białe, białawe w każdym razie, szarawo-białawe kapelusze krwistoborowików szatańskich, bez konieczności zbaczania z drogi. Piękny, naprawdę piękny las, choć niestety wydaje się nieco przesuszony, wszak nawet tamte krwistoborowiki szatańskie z centrum wioski były mocno przesuszone. Z jakiegoś powodu uznaliśmy, że tutaj będzie lepiej. No ale niestety nie są to tereny jakoś dobrze nawodnione, nadstrumyczne, tylko dość suche zbocza wzgórza. Tak więc być może nasz optymizm co do znalezienia tutaj dziś jakichś krwistoborowikowych rzadkości rozbudzony został tym wcześniejszym znaleziskiem aż zanadto. A teraz niestety jest weryfikowany realiami tutaj panującymi. Trzeba tu będzie wrócić bliżej sierpnia, a może nawet września. W tradycyjnej dla najrzadszych borowikowatych, ciepłolubnych gatunków grzybów porze roku. Najwyraźniej fakt, że wiosna nadchodzi coraz wcześniej, a więc ciepła pora roku rozpoczyna się w każdym roku coraz wcześniej, zmobilizowała jego grzybnię do wydawania owocników, tym razem już właśnie na początku czerwca, można by powiedzieć. Choć jest to zbyt mała przesłanka, aby na jej podstawie założyć, że wszędzie nastąpił pojaw tego gatunku w Polsce. Nie zawodzą tutaj natomiast maślaki żółte. Przy całej suchości tego lasu jakoś udało im się wydać owocniki. Rzecz jasna, standardowo w towarzystwie modrzewi. No cóż, lekki zawodzik jest, ale podyktowany może zbyt rozbudzonymi szeroko ambicjami. W każdym razie przeniesiemy się teraz w inny las, w którym może się uda coś ciekawego znaleźć, a może po prostu nazbieramy znowu borowiki usiatkowane.
Taki jest plan, no nie zawsze się udaje. To jest jednak ogromny las. No jak się jedzie i patrzy na mapę, no to wygląda okej, spokojnie, to jest do zrobienia, na pewno się uda, ale potem człowiek wchodzi do tego lasu i jest taką malusieńką szpileczką, widzi te ogromne buki i taką ich ilość, tysiące po prostu.
<laughs>
Weź sobie tu znajdź, człowieku, takiego rzadkiego grzyba jednego. Może innym razem.
Tak więc pewnie, na pewno będzie warto tutaj wrócić. Myślę, że właśnie w późniejszych porach roku, w późniejszych miesiącach po prostu. Tymczasem przenosimy się do innego lasu, więc do zobaczenia za dla Was chwilę.
I witajcie po krótkiej przerwie obiadowej z zupełnie innego lasu. Jak widzicie, wcale nie takiego suchego. Troszkę tu ostatnio padało, ale czy wystarczająco, aby udało nam się jeszcze jakieś ciekawe grzyby dziś znaleźć i wam pokazać, jako że już godzina 18 mija. Nie wiem, ale na pewno podejmiemy jeszcze taką próbę. Entuzjazm nasz bowiem nie gaśnie. Świetlista dębina, więc coś może jeszcze ciekawego się trafi. Mam wrażenie, że nigdy wcześniej tych owadów nie widziałem, albo po prostu nie zwracałem na nie uwagi, bo w tutejszych lasach jest ich naprawdę pełno. Piękne są. Chyba zresztą przyłapałem je w sytuacji nieco intymnej. No i spójrzcie, moi drodzy, w takich niepozornych chaszczach, przez które w sumie tylko przechodziliśmy, by wrócić do samochodu i jeszcze się porozglądać ewentualnie w innym miejscu, natrafiliśmy na też nie lada rzadkość. Oczywiście nie aż taką jak krwistoborowik szatański, ale jak najbardziej gatunek wart odnotowania, mianowicie lakownica żółtawa, potocznie znana pod nazwą reishi. Tutaj w bardzo młodym jeszcze stadium nie wykształciła właściwie tej płaskiej części swego owocnika rozpostartej tak kapeluszowato, więc może dość nietypowo wygląda. Wyrasta sobie z korzenia. Tak właśnie ma ten gatunek w zwyczaju. W tym przypadku prawdopodobnie tego oto jesionu, choć za bardzo nie ma czego szukać przeważnie pod jesionami, no to tutaj najwyraźniej właśnie na korzeniach jesionu ona sobie rośnie. Chyba że w pobliżu jest jakiś korzeń innego drzewa. W sumie tego nie widzimy, bo rośnie przede wszystkim na korzeniach drzew liściastych właśnie. Przeważnie jest to dąb. Dęby również w okolicy są, podobnie jak leszczyny, gdzieniegdzie jakiś buk może się trafi. Nie jest to jakiś bardzo widowiskowy owocnik. Poza tym jest tu dość ciemno za sprawą mocnego zacienienia tego fragmentu lasu, więc tak na szybko, wybaczcie, tylko wam ją dziś pokażę. Drugi rzadki dziś gatunek cieszy tak czy siak.
Dochodzi 19, ale dajmy jeszcze szansę temu skromnemu laskowi na wzgórzu. Wygląda całkiem zachęcająco, przyznacie. Las wydaje się trochę gęstawy, ale nie zapeszajmy. Może jakiś wystarczająco świetlisty dla interesujących gatunków, choćby właśnie borowikowatych, a jednocześnie umożliwiający ich wypatrzenie, się okaże jakiś fragment na naszej trasie. Walczymy do końca. Całkiem przyjemny las. Pora późna, ale poza tym <laughs> mógłbym go przeczesywać godzinami. No, tyle czasu właściwie, biorąc pod uwagę jego rozmiary, nie byłoby potrzebne. No cóż, pięknie tu na pewno jest, ale chyba niestety dziś nie grzybowo. Nie tym razem, choć warto było spróbować. Naprawdę piękne, wspaniałe lasy. Na pewno będzie warto do nich wrócić.
No cóż, na pewno nie sposób uznać dzisiejszego dnia za nieudany, skoro rozpoczął się z takim wielkim rozmachem w postaci tego krwistoborowika szatańskiego. Liczyliśmy więc, że cały ten dzień tak będzie wyglądał, no ale nie można mieć wszystkiego. Lecz i tak chyba jesteśmy zadowoleni z odwiedzonych lasów, do których pewnie wrócimy.
Bardzo. Ja jestem niesamowicie zadowolona. Fajnie, że się ruszają te rzadkie kolorowe borowiki. Na pewno będziemy odwiedzać jeszcze te miejscówki i sprawdzać, może uda się trafić na więcej owocników i też na tą odbarwioną formę. To w ogóle już byłoby szaleństwo.
Tak więc, żebyście następnych moich filmów nie przegapili, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę też wdzięczny za komentarz, za łapkę w górę, jak i za dołączenie do grona wspierających. No i oczywiście zapraszam też na kanał Marianny.
Będzie mi miło. Zapraszam na pieprznik grzyby.
Tymczasem dziękuję Wam za dziś. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!
Wszystkiego dobrego.